Witamy Was serdecznie w niedzielę, trzynastego październik dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak widzicie, pozostałość po Simonie. <laughs> Zawsze się śmieję, nasza Ari kochana taka. Także byliśmy na Białej Bazie. Za chwilę, wkrótce, Peter już pewnie już tam też się nagrał. On zawsze w trakcie, jak jesteśmy, to on tam się nagrywa, mówi, o jakich tematach będziemy mówili. Wam powiem, że e, nie chciałabym wam, ale to były wasze e, pytania, tak? I odpowiedzi na wasze pytania. Nie chciałabym <laughs> tych, tych odpowiedzi wam przekazywać, ale mm, trochę tam wnosiłam w tym trochę radości, żeby to tak rozwiewać. Y, ciężkie odpowiedzi, pytania może nie ciężkie, ale odpowiedzi przytłaczające. Także no, przekazujemy prawdę. Nie owijemy was ani w bawełnę, ani, ani nie słodzimy miodem słodkim. Pierwszy temat y, teraz w tą środę, chyba szesnasty będzie. Leszek w Polsce, kurier dostarcza mu olejki, Gracja Oil. Książki już ma, bo zabrał ze sobą. Zamawiajcie. Y, Ograniczona ilość tam jest wysłana. Także y, powiedział mi, no już tam jest dużo zamówień, zamawiajcie, kto pierwszy, ten lepszy. I jak zainteresowanie jest, doślemy następną partię, tak? Y, poleci U P S-em. Poleci, pojedzie. Także y, zapraszamy Was. A teraz najpiękniejszy czas właśnie, zabezpieczajcie Wasze ciała olejkiem. Y, I no to najpiękniejsze prezenty, jak se ta tradycja została, że w ten dzień świąteczny się tam prezentuje, sprezentujcie właśnie coś dobrego. Olejek Gracja Oil czy od Sary, tam macie kremy Gracja, korzystajcie z tego i najpiękniejsze prezenty, jakie mogą być, bo chyba że dajecie jakieś pieniążki i każdy sobie sam kupi, czego pragnie, nie? Nie wydawajcie pieniędzy na bzdury, że tam komuś jakiś wazonik da, czy coś tego, nie wiadomo, nawet miejsca na ten wazonik może nie znaleźć w mieszkaniu i gdzieś wyląduje kiedyś w koszu albo w kurzu będzie stał. Taka jest prawda, nie? Jeżeli coś jest, to trzeba używać, a dlatego zachęcam Was na olejek, a możecie też po prostu wysyłać na bazy też Waszych bliskich, ukochanych, tak? Też jako prezent świąteczny. Oczyścić z programów, odmłodzenie komórki macierzystej, odwodnienie, odzyskanie wolności z powrotem. To chyba prezent życiowy, takie coś, tak?
Także posłuchajcie, właśnie są tematy o D N A. Wszystko jest, mamy w dzisiejszych y, niesamowite informacje i to właśnie są pytania od Was. Y, no, lekko nie jest po, jak się otrzymuje takie odpowiedzi. Mi w każdym bądź razie jutro o dziewiętnastej, poniedziałek, zapraszamy Was. Ukaże się biała baza. Także, a w, teraz w następnym y, tygodniu, w piątek, będziemy, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, live, to już Peter Was zawiadomił, jest, będzie na live'ie, ale będziemy połączeni poprzez, y, no to jest taki system tam połączenie, na, y, będzie Leszek i Krzysztof. Także tak, już zapowiedziałam, my nie prowadzimy żadnych y, Centrum Harmonii dla gości, żeby tam ktoś przyjeżdżał. Jeżeli ktoś jest w pobliżu czy na wczasach i umówi się, tutaj chce, chce y, sesję hipnotyczną, proszę bardzo, zrobimy, ale my pobytu nie gwarantujemy i to już jest czasy przeszłe i teraz mamy nowe życie i y, po prostu jesteśmy dla Was, ale w taki sposób, w jaki jesteśmy. I nic się też nie zmieni. Dobrze, kochanie, tutaj co chcieliśmy Wam... A, jeszcze jedna, teraz są dużo już zasypywane są sklepy, przede wszystkim, wiecie, tam gdzie są też niemieckie produkty i, i te świąteczne, te domino kamienie się nazywają, czy domino steiny nie się nazywają. Akurat <laughs> przez głupotę zawsze sprawdzamy wszystko. Jest dużo tych właśnie świątecznych produktów z tą żabką. Uważajcie, sprawdzajcie, nie kupujcie dzieciom z tym. A to są, to są raz w roku takie łakocie. Ja bardzo lubię dom, te domino steiny. No i żeśmy jedną, powiem wam, że, że hiszpańskich produktów prawie nie ma, nie? Żeby gdzieś żaba była, nie ma. Wszystko przychodzi to, co złe z cywilizowanych krajów, jak to się mówi, czy z wysoko rozwiniętych. No, oni mają swoje układy i kontrakty. Uwaga, obserwować każdą czekoladę, każde pierniki, wszystko co bierzecie, bo to już jest w tych Lidlach, Aldiach i tak dalej, to już wszystko zasypane. Także uważać, co chcecie komuś, z czym chcecie komuś przyjemność zrobić. Także odkryłam, chwyciłam to łakomstwo, tak samo i od teraz wzięłam w rękę, ja patrzę, no nie wierzę, co ja wzięłam w rękę. No na paczce jest odbite, a tam tylko zobaczyłam te, te, te domino, no bardzo je lubiłam kiedyś jeść, nie? I się ucieszyłam, że są do koszyka. Nawet Stanie mój już nie zauważył, nie? Jak puszczał, puszczał na taśmie. <laughs> Dopiero teraz żeśmy, chciałam sobie otworzyć, patrzę, jest przed oczami. Ta zielona, e, trująca żaba, która właśnie jest bardzo, bardzo trującą gatunkiem żaby, nie?
Dobra, mieliśmy tematy, wyjaśniliśmy, co oznacza drzewo życia, ten symbol drzewo życia, skąd to się bierze, dlaczego to się przyjęło i mówimy o drzewie życia. Mieliście pytania o ten autyzmus, schizofrenia, ten Asperger syndrom. Macie odpowiedzi od Izabel. Potem kundalini, energię. To każdy chyba nikogo nie ominęło, żeby nie słyszał tego słowa. Także Simone nie znała tego słowa. Ja zawsze się naśmieję, jak zadaję pytanie, to dopiero idą tak brwi trochę do góry. No ale to Izabel przekazuje, ona jest przekaźnikiem. Potem właśnie o sarkoidozę i endometriozę były pytania, macie odpowiedzi tam. Potem chodziło o nici D N A, bo też jest przyjęte, że mamy po trzy nici D N A, było dwanaście. Posłuchajcie, co ma Izabel do powiedzenia, do przekazania Wam. Potem jakieś ukazały się zdjęcia, czy zdjęcie, że dwa księżyce są. No tutaj u nas nie, nie zauważyliśmy żadnych dwóch, ale poprzez to, że w internecie krąży to i są już różne gdybania, domniemania, też macie odpowiedź od Izabel, co to jest za zjawisko. Potem wróć, weszliśmy na, na właśnie te, co się dzieje teraz, te hurikany, tornada, powodzie. Wszystko macie przekazane. Słuchać uważnie, jak raz się nie, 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 tak nie bardzo się kapuje, o co chodzi, ale ja tam staram się zawsze swoimi słowami wam dobrze przetłumaczyć. To jeszcze raz przesłuchać po prostu, albo trzy razy nawet, nie. Potem e, chodzi o wszystkich przywódców, przywódców, rządzących, tych słynnych, których słyszymy, znamy. Kim są, co robią, dlaczego nienawidzą ludzkość, człowieka, bo oni nas nie lubią po prostu. Wszyscy, co rządzą, nie lubią. Nie wszyscy, oprócz dwóch czy trzech tam, nie? No nie, więcej tam, ten z, ten z Węgier też lubi ludzi. Ktoś tam jeszcze, to są pojedyncze, ale to ogólnikowo, tak? Ech, kim są, czym są, dlaczego tacy są i dobra. Potem jest pytanie, bo to też to są pytania od Was, odpowiedzi od Izabel dla Was. I co się dzieje z ludźmi, którzy pobiegli dobrowolnie odebrać swoje prezenty? Tak, co się z nimi dzieje, bo dzieje się i to na naszych oczach się odbywa. Są chaotyczni, są agresywni, są kłótliwi, zobojętnieli, zobojętnieli do drugiego człowieka. Może powiem, że i chamscy są niektórzy. Jak to zadziałało? W jakim kierunku to idzie? Od Izabel zapraszam. Odpowiedzi macie przekazane.
W ostatnich czasach właśnie coś się dzieje, że drogi oddechowe, drogi oddechowe po prostu są atakowane, nie? I bóle głowy, migreny, katary, smarkanie, kichanie i kaszlanie i tak dalej. Słuchać teraz. Zapraszam na odpowiedź od Izabel, co się dzieje z tymi, co nas sypią, tam co się tam dzieje, jakie wpływy i co tam jest i tak dalej. Wszystko macie, przekazujemy wam. Niech się dzieje, niech się darzy, <laughs> niech potem wysiadają, nie wiem jak tam u was, bo mamy ten, ten fenomen, to na, zaczął, to, to, jest, to jest jak domino się sypie. Silniki się palą, wysiadają elektryczne czy techniczne te, nie? Urządzenia. Nagle się światło po prostu, prąd się wyłącza z niczego, nic nie było specjalnego. Tam macie też odpowiedzi, co się dzieje, dlaczego tak jest, a będzie się działo coraz więcej i częściej. I teraz y, czas leci nieubłagalnie do przodu. Dowiedzcie się, dlaczego? Dlaczego odczuwamy to, widzimy, mamy to przed oczami, zegary chodzą razem z tym, z tym, z tymi frekwencjami, zegary też lecą do przodu. Nie ma tak, że to by było fajnie, gdyby się któryś zatrzymał. Ten czas, który żeśmy znali, był powolny, spokojny, mieliśmy coś z dnia, teraz nie mamy nic po prostu. Nie dojesz śniadania, już jest czas na obiad, <laughs> obiad zjeść i już się kolacji nie chce, no bo człowiek syty jest, nie? To gdzieś to ucieka, dobra. E, e, tam też macie odpowiedź, bo pytałam się, jest, no to po prostu jest na ludzkich ustach. Wszędzie się słyszy, że przechodzą z trzy D, domyślam się, że D to jest dymensja albo coś innego. Co to może być? trzy D, pięć D? Druk, drukowane coś, nie wiem, D,
To są tak zwane przestrzenie, oni to nazywają.
przestrzenie. No to właśnie jest ten przeskok teraz, że z trzy na pięć, jak ja to się spytałam tam, e, prosiłam Izabel, o, żeby wytłumaczyła, to ta się zachłysnęła. Śmiali się wszyscy, te cywilizacje na ubaw mieli właśnie z tego. E, no mają się, to ja się przeprosiłam, że takie bzdury, głupoty przekazuję tam, pytam się o to, ale oni, no dla nich, on, oni mają radochę z tego, z głupców po prostu, nie? Że takie coś jeszcze po prostu krąży, istnieje i przekazywane jest dalej. Ogłupianie ludzi nie ma.
Uniwersum się przenosi w przestrzeń ósmą. Ósmą przestrzeń. Nie ma przeskoku z jakiegoś trzeciej przestrzeni, to już jest trzecią przestrzeń, to już połyka etta po prostu jest już pusta, wyczyszczona, tak? A przeskok, a gdzie, a gdzie to przestrzeń? To jest, ale to są sportowcy, jak przeskoczą sobie poprzez jedną dymensję <laughs> wyżej, tego nie ma, nic nie przejdzie w jakiejś tam, tam, jak jest czwarta D, no to tam nie ma próżni, tam jest też jakieś istnienie, życie, jak można przeskoczyć i się rozwinąć. To się rozprzestrzenia, tak, nie da rady z taką wskoczyć gdzieś tam jeszcze wyżej i tak zostanie i co to ma ogarnąć, nie? Nie wiem, każdemu jego, każdemu swoje, wierz ta, <laughs> w to, co chce, ta po prostu i tu też nie musicie nic odbierać. Jeżeli wam coś nie pasuje, poczujcie samym sobą, macie instynkty, rozwijajcie je, to jest najważniejsze. Także, kochani, zapraszamy was na informacje z Białej Bazy. Mam nadzieję, że są wam bardzo pomocne. Idziemy dalej do przodu, głowy do góry. Ja mówię, aż strach się bać, no bo takie mamy czasy. Jest potężny chaos. Tam Izabel bardzo dobrze przekazała właśnie o tym chaosie, o tych energiach, które się po prostu wymieszały i mamy tak jak mamy właśnie z tym wszystkim. Oglądajcie i niech to w końcu się rozdzieli i chcemy być szczęśliwi, zdrowi. Właśnie chodzi tam też dużo jest o zdrowiu, o naszych ciałach fizycznych. Posłuchajcie sobie i niech wam to będzie przydatne. Zapraszamy was na bazę, skorzystajcie z tego, to jest powiązanie też z tym, co Rafael czyni, jak się odzyskuje wolność z powrotem, odmłodzenie komórki macierzystej ma powiązanie właśnie z D N A, z tymi nićmi, z kundalini i bardzo ciekawe, dla mnie to też było bardzo interesujące te odpowiedzi. Kochani, i na olejki, książki zapraszamy do Leszka. Na dole macie telefon numer do niego i u niego możecie tam zamawiać. I tak powiedziałam, dobra, i do Sary też, krem Gracja, zamawiajcie u niej w Niemczech, piszcie na WhatsAppa do niej i es em esy, ona każdemu odpowie, bo y, tam, bo na y, telefon jej się zepsuł, czy tam do wody chyba spadł, coś takiego i teraz ma nowy numer, dlatego ten nowy numer, kto na stary nie dzwońcie, spoglądajcie zawsze na, na, na najświeższe informacje, co są pod nagraniami, tak, zostańcie zdrowi, pozbywamy się i smarków, i kaszlów, i bólu głowy, wszystkiego, tego nie potrzebujemy. Chociaż to, co nas otacza, w czym my w tej chwili jesteśmy, w jakim bagnie żyjemy, nie możemy tego tej, w tej chwili uniknąć.
Dopiero z przejściem wchodzimy w nowe, w zdrowe, w młodość, radość i będziemy się rozwijać dalej, tak? A ten, kto nie ma ochoty przejść, jest uparty, to będzie dalej sobie egzystował i przeżył jak chce. Zostańcie zdrowi. Namaste.